Trzy, cztery, lecisz.
Dobra, szybko, szybko. O kurde, to jest bedrock. Eee, matko.
O, pajęczyny.
Cobweb, cobweb. Eee, może tu coś będzie? Eee, nie. O nie, znowu cobweb, kurde. Eee, eee, nie wiem. Może tędy.
Brawo.
Tak, jest. Eee, dobra. Eee, Ender Perła. Eee, dobra. Eee, dobra, jest, jest, jest.
Brawo.
Eee, szybko, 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 szybko.
O kurcze, o kurcze.
Nie wiem, o! Udało się! Eee, tędy? Eee, tak, dobrze.
O nie.
Eee, eee, może... Czuję tą lawę na sobie? Eee,
O nie.
kurde, nie wiem, czy zdążę. A, a matko płacząca obsydian, tylko nie ty. O, zlało się.
Wow.
Jezus Maria.